Dobra, jeśli teraz coś pójdzie nie tak, to stracę kupę kasy, bo kolejny przedmiot to AirPodsy. Hydrodipping, watercoloring, czy też po polsku hydrografika to kreatywna metoda nakładania kolorów na różne przedmioty. Dzięki niej starym przedmiotom można nadać nowe życie, nowe kolory i nowe, oryginalne, piękne, niepowtarzalne wzory. A w dodatku każdy z Was może zrobić to sam. Jedyne, co będzie nam potrzebne, to kolorowe spreje i odrobina wody. Dlatego kupiłem kilka fajnych kolorków i malutki zbiornik na wodę, w którym odbywał się będzie cały ten proces. Malutki taki. Na zagranicznym YouTubie jest bardzo wiele fajnych filmów na ten temat, a nawet całe kanały, ale ja robię to po raz pierwszy, więc zostawcie łapki w górę, żeby się udało. Pamiętajcie również o tym, by zostawić subskrypcję wraz z dzwoneczkiem na kanale, bo lecimy po milion, a została już ostatnia połowa prostej, jeszcze tylko 50 tysięcy. Wszystko w waszych rękach, dzięki temu będziecie oczywiście na bieżąco z kolejnymi filmami. Po gry w najlepszych cenach zapraszam do linku w opisie na g2a.com. A teraz zaczynamy! Może sobie guzik odnowimy nawet, kurde. Okej, jak widzicie, przenieśliśmy się na korytarz, a prawie że na zewnątrz. Tak wygląda to z waszej perspektywy, a tak wygląda to z mojej perspektywy. No bo wiecie, malowanie sprayami w zamkniętym pomieszczeniu, takim jak studio czy też pokój, może nie być najlepszym pomysłem, a potem mogłoby tam trochę śmierdzieć, więc tutaj będzie o wiele fajniej, plus mamy w końcu odcinek na stojaka. Jak widzicie, na moim stole są spreje i przedmiot numer 1, czyli obudowa Game Boya. I zanim zaczniemy nakładać kolory, dobrze jest sobie odpowiednio przygotować powierzchnię, po to, by farba po prostu nam nie odeszła i by lepiej się trzymała i by wszystko dobrze wyglądało. Pokażę wam to na przykładzie jednego przedmiotu, resztę zrobię poza kamerami, tak żeby za dużo nie spoilerować i żeby nie przenudzać, i szybciutko przejdziemy do malowania. Tak więc jak przygotować powierzchnię? Po pierwsze, jeśli jest to urządzenie elektryczne, musimy z niego zdjąć obudowę. Odkręcamy śrubki. Po drugie, rozbieramy element i wyjmujemy z niego wszystkie ruchome przyciski. Druga ważna rzecz to zabezpieczenie za pomocą taśmy powierzchni, których nie chcemy zamalować. W tym przypadku będzie to przezroczysty ekranik, no bo chcielibyśmy, żeby pozostał przezroczysty. Tak więc zabezpieczamy i timelapsik. I w ten sposób wszystkie detale mamy ładnie zabezpieczone. Kolejna rzecz, którą musimy zrobić, to odtłuszczenie powierzchni. Czasami robi się to za pomocą papieru ściernego, ale w tym przypadku o wiele bezpieczniej będzie użyć zwykłego papieru i wysoko stężonego płynu. Może być to na przykład benzyna albo metanol. Papierek nasączony, czyścimy sobie przede wszystkim od frontu, bo drugiej strony nie będziemy malować i tłuszczu już nie ma. <clears throat> Że tak powiem, formalności za nami, więc teraz możemy przejść do czegoś o wiele bardziej zabawnego, czyli nałożenie podkładu. Rozwinę trochę folii, bo chciałbym jednak zachować ten stolik. Folia rozciągnięta, więc przechodzimy do nakładania podkładu. Wracaj tu, kurde. Trzeba wstrząsnąć. Założyć ekwipunek i lecimy. Po takie fajne maski zapraszam Was oczywiście do sklepu pod adresem smieszneciuszki.pl. Tam też znajdziecie maski, case na telefon, koszulki, bluzy i wiele innych fajnych rzeczy, a już wkrótce nowe wzory. Także czuwajcie, a my zaczynamy malowanie. Kurde, te okulary mi parują. Staramy się zachować odległość około 20 cm, tak żeby farba dobrze się rozeszła i malujemy.
I ważne jest to, by nie było jej za dużo, bo po prostu dłużej będzie schła i porobią się zacieki, a tego też nie chcemy. Drugi element, dokładnie tak samo, na bokach, na środku, znowu na bokach, od dołu i od góry. No i podkład nałożony, teraz odłożymy to na bok, żeby sobie wyschło. W międzyczasie zrobimy resztę rzeczy, część z nich pokażę wam na przebitkach, a część zobaczycie już przy malowaniu, czyli za kilka sekund. Dobra, nasze wszystkie rzeczy przygotowane, podkład nawet zdążył już wyschnąć. Jak widzicie, mamy też gotowe spreje i gotowy pojemnik z wodą. Żeby było ciekawiej, odpalimy sobie GoPro i wrzucimy je do zbiornika tak, żeby wszystko było fajnie widać. Więc jak coś będę wkładał, będziecie to widzieli mniej więcej w ten sposób. W ogóle kosmicznie to wygląda. A jak już o przedmiotach mowa, to pierwszym z nich jest butelka coli. Szklana, ładnie zabezpieczona i powiem wam, że ta powierzchnia podkładu naprawdę gładko wyszła, co daje dość dobre nadzieje. Teraz musimy sobie wybrać kolorki. Zrobimy z dwóch. Pierwszy będzie fioletowy, a drugi, Przemo?
Zielony.
Okej, fiolet i zieleń to będzie fajne połączenie i mam nadzieję, że się uda, bo robię to po raz pierwszy. Powiem wam, że trochę nie mogę się doczekać, bo przygotowania zajęły nam z 2 godzinki. I zacznijmy od fioletu. Chyba trochę za blisko. Tak, powinien robić mniejszy strumień. Pokryjmy jak największą powierzchnię. Teraz zielony, żeby zrobiły nam się takie oczka. Znowu fioletowy. Znowu zielony. Ej, tak to musi wyglądać. Tak, tak jest lepiej. To musi być bliżej. Ale fajnie te dwa kolory wyglądają. Mam nadzieję, że to siądzie na butli. Okej, żeby spreje nam nie zaschły, próbujemy. To jest próba numer 1, więc jak się nie uda, nie miejcie mi za złe. I zanurzamy. Okej, powolutku. Okleja się dookoła, z tego co widzę od góry. I przy wyciąganiu spróbuję zahaczyć jeszcze raz. I jeszcze spróbujmy dno butelki. Ła, tutaj chyba nie powinienem tego robić. I nasza butelka jak na razie wygląda właśnie tak. Tak więc dajmy jej wyschnąć. Ty, może to będzie całkiem niezłe. Dobrze, że daliśmy ten podkład. A, zapomniałem wam powiedzieć. Najpierw pokolorujemy wszystkie przedmioty, potem one sobie wyschną, odkleimy z nich taśmę i porównamy sobie efekty przed i po. W ogóle patrzcie, jak ta farba schodzi z wody, jak kożuch z mleka i fajnie, bo dzięki temu nie będziemy musieli zmieniać wody za każdym razem. Se tutaj do miseczki będę... O nie, na palcu mi to zaschło, o nie. Przedmiot numer 2 to kokos. I do niego też wybierzemy sobie jakieś fajne kolory, na przykład żółty i niebieski na przykład.
Żółty i niebieski.
Zacznijmy od żółtego, tym razem kolory będę nakładał szybciej i spróbuję z nimi zrobić jeszcze jedną fajną rzecz. Mianowicie, jak widzicie, teraz formują nam się takie oczka, ale jeżeli ktoś z was pija kawę, na przykład w Starbucksie, to wiecie, że tam robią taką fajną sztuczkę z pianką, że można sobie z tego ułożyć jeszcze jakiś wzór. No, nie wiem, czy to tak do końca wyjdzie, miejmy nadzieję. Panie Kokosie, to jest pańska chwila prawdy. Wsiu.
Tu jak na razie się całkiem nieźle zbiera. I jeszcze od drugiej strony. No powiem wam, że jakbym szedł ze święconką, to taka pisanka mogłaby być całkiem niezła. Ciekawe, jak będzie wyglądać po wyschnięciu. Kolejny przedmiot to coś, co obiecałem wam dawno temu w jednym z odcinków, a mianowicie moja ulubiona zabawka z dzieciństwa. Jestem pewien, że wielu z was również ją zna, a jest to Beyblade, który przed malowaniem wyglądał tak, a w tym momencie wygląda tak, bo spróbujemy pomalować te dwie najważniejsze i najbardziej widoczne części. Beyblade'y się szybko kręcą, to potrzebuję jakichś szybkich kolorów. Tym razem ja wybieram czarno-żółty. To będzie fajne połączenie, takie kontrastowe. O, tutaj już to fajnie wygląda. Dobra, i teraz trik z wykałaczką. No, tak nie do końca dobrze to tu wychodzi, ale... Nie, ja to muszę zrobić jeszcze raz. Beyblade musi wyjść super, ja jeszcze raz to robię. Spróbuję to zrobić szybciej. Ej, a może zderzę spraye ze sobą z dwóch stron? To będzie fajne. I teraz spróbujmy go pomalować. Zacznijmy od tej części. No tutaj aż tyle sprayu nie było potrzebne, ale nasza część pomalowana... Ej! Mega to wygląda, spójrzcie sami tutaj. To wygląda naprawdę dobrze. Dobra, teraz druga, żeby farba nie przyschła. I zanurzamy i wyciągnijmy tak, żeby dół też się zamalował. I całość wygląda właśnie tak. Idziemy ją wysuszyć. Kolejna rzecz to również fajne wspomnienie z dzieciństwa, a jest nim Pokeball. Jak widzicie, cały oklejony folią i przygotowany do malowania górnej części. Tym razem jednak użyjemy specjalnego sprayu, który powinien świecić w nocy. I zmieszamy go z różowym. A tak w ogóle oglądajcie odcinek do samego końca, bo na końcu mam dla was jeszcze dwie fajne niespodzianki związane właśnie z tematem sprayowania. Okej, zacznijmy od tego świecącego, bo jestem ciekawy, jaki ma kolor. Uwaga, taki neutralny, biało-zielony. Jego może nie być za dobrze widać. Teraz różowy. No, tego to widać. Teraz znowu ten. I spróbujmy. Nie wiem, czy to będzie świecić w ciemnościach, sprawdzimy później. A teraz zobaczmy, jak to siądzie. Okej, tyle wystarczy. Ło, co tu się właśnie wydarzyło? O nie, najgorzej. Spróbuję to jakoś oberwać, może jeszcze się uda odratować? No, wyszło tak. Nie wiem, czy dobrze. Przekonamy się później. Dobra, jeśli teraz coś pójdzie nie tak, to stracę kupę kasy, bo kolejny przedmiot to AirPodsy, a raczej ich pudełko. Prawie oryginalne, to wcale nie jest za 15 zł skin. Trzymajmy się wersji, że to jest oryginał, no przynajmniej tak mówił pan Chińczyk. I żeby było zabawniej, to tym razem użyjemy trzech kolorów. Myślę, że to zestawienie będzie całkiem ciekawe. Jak widzicie, zabezpieczyłem pudełko taśmą tak, by woda nie dostała się do środka, więc jest jakiś cień szansy, że ich nie zepsuję. Zielony, żółty, fioletowy i spróbujmy tym razem na spokojnie. Może tyle wystarczy. Uwaga, bęk! Zatopione z jednej i zatopione z drugiej strony. Ej, ten przód mi się nie podoba. Dobra, zatopię jeszcze raz. Nikt nie mówił, że nie może być dwóch warstw farby, a nawet pięciu, tylko... Ej, tam gdzie trzymałem palcami jeszcze nie wyszło. To ja może trochę doleję.
Okej, jak na razie wygląda to tak, całkiem obiecująco. Kolejny itemek może się przydać na lato, bo są to okulary, a raczej ich ramki. Nie wiem, czy kojarzycie Casey'ego Neistata, ale on ma zawsze takie fajne, poszarpane, więc pomyślałem, że zabawnie będzie zrobić własne, customowe okulary. Do nich dobierzmy sobie jakieś ciemne kolory, na przykład czarny i fiolet. Wydaje mi się, że z tym mogą wyglądać spoko i spróbujmy. Okej, te kółka wyglądają naprawdę spoko. Miejmy nadzieję, że siądą, szczególnie z przodu. Lecimy z przodem. Teraz do góry. Oj, trochę za dużo złapało. O, patrzcie, jak to wygląda. Całkiem nieźle, to teraz boki. Hop. I drugi. Cicho, panie bażancie. Pan w odcinku przeszkadzasz. Wyglądają jak na razie tak. Powiem wam, że kurde, no tak nie najgorzej. Przyszła pora na naszego niegdyś różowego pada, którego mogliście widzieć na początku odcinka, a kolory, które do niego wybiorę... Jakie wybieramy, Przemo?
Zielony i niebieski.
Zielony i niebieski. To może być fajne połączenie. Zielony, niebieski. Ej, fajnie się zlewają, ale to mega wygląda. O, jak to dobrze siądzie. To będę żałował, że to nie jest prawdziwy pad od PS4. Dobra, zacznijmy od frontu, bo na nim nam bardziej zależy. Uwaga! I wjeżdża. Środka nie musimy kolorować. <gasps> LOL! Patrzcie na to! Ale to mega wygląda, pa Przemo! Spoko, nie? Zarąbiste! Dobra, z drugiej strony musimy zrobić dokładnie to samo. Może w tym miejscu? I tył wyszedł właśnie tak równie fajnie, ej! O, powiem panu, panie Przemku, dobre, żeś pan te kolory wybrał, dobre. <laughs> A ja już się trochę poduczyłem, jak tym sprayować do wody. Na pomalowanie tej rzeczy czekałem najbardziej, a jest to obudowa do Game Boya. Wcześniej wyglądała tak. Cicho, bażancie, przeszkadzasz w odcinku. Wcześniej wyglądała tak i był to taki brudny, fioletowo-przezroczysty kolor. Identycznego Game Boya miałem w dzieciństwie, więc spróbujemy zrobić fioletowo różowy, bo te dwa kolory fajnie się łączą i będzie przypominał trochę tego starego. Kurde, to już tutaj dobrze wygląda. Trochę mi ten fiolet ścieka. Nie, jeszcze raz. Jeszcze raz to zrobię, bo to musi wyjść super. Okej, to wygląda spoko i teraz, żeby farbka nam nie zaschła, wjeżdżamy. Od dołu nie musi łapać, więc wyjadę tędy. Patrzcie na to! To wygląda mega. Przypominam, na ekranie mamy taśmę, więc jak ją zdejmiemy, to dalej będzie przezroczysta szybka. No to teraz tył. Kiedy chcecie, żeby pojawiły się takie kręgi jak tu, musicie psikać blisko, a jak chcecie, żeby kolory się przenikały, to lepiej psikać dalej. Taki protip. Okej, czas na tył. Siup! I z powrotem. Ej, tył chyba wyszedł jeszcze lepiej niż przód. Wow! W ogóle tutaj pojawił się jakby pomarańczowy pasek. Zarąbiste. I został nam jeszcze case na telefon. Nie wiem, czy to widać, ale trochę przebija wzór spod spodu. To jest oczywiście jeden z wzorów z naszego sklepu, a tak dokładniej to ten. Też można sobie go kupić, ale my spróbujemy zrobić własny. W końcu jest napisane, zrób to sam, no to robię.
Haha, mistrz komedii to ja. Musi być fajny, szybki, drapieżny, mocarny, gamingowy i oryginalny. Pomyśleli wszyscy producenci laptopów, po czym wybrali kolor czerwono-czarny. A tak serio, to może fajnie wyglądać. Ej, dobrze, dobrze, to już tutaj spoko wygląda. Ale będzie gamingowo w opór. Uwaga, zanurzamy. Uuu, powiem wam, że całkiem nieźle, ale chyba nałożę jeszcze jedną warstwę. Trochę ten biały przybija. I z drugą warstwą trzeba było chyba zostać jednak przy jednej warstwie. No dobra. <clears throat> No nic, zobaczymy jak wyschnie. No dobra, skopałem, to zrobię na szybko jeszcze jeden. I będzie niebiesko-różowy. Nurkujemy. O nie, spadł mi na dno. Uff, złapałem w ostatnim momencie. I wyciągamy. No dobra, ten wyszedł o wiele lepiej. Wszystko pomalowane, nasze przedmioty sobie dosychają, a w międzyczasie pierwsza niespodzianka, a jest nią inna metoda malowania za pomocą wody. Bo tym razem nie użyjemy sprayów, a specjalnej folii, którą udało mi się znaleźć na Allegro. I powiem wam, że wygląda dość ciekawie. Jednak trzeba ją odpowiednio przygotować. Mianowicie trzeba zrobić taką łódeczkę, którą następnie kładziemy na powierzchnię wody. I trzeba mieć też specjalny aktywator, którym psikamy sobie naszą folię w delikatny sposób. Teraz musimy odczekać jakieś 30 do 60 sekund, tak by ta folia stała się taka bardziej wodnista.
A few moments later.
I jak widzicie, folia zrobiła się gładka, wygląda prawie jak powierzchnia wody, więc teraz można zanurzać w niej przedmiot, a będzie to kolejny case na telefon, bo na nim powinna dobrze siąść. Trzymajcie kciuki, oby się udało. Uwaga i wlatujemy. Kładę, zanurzam i nasza folia się zerwała, bardzo dobrze, tylko żeby jeszcze nie opadło na dno. No i spróbujmy to wyciągnąć. <gasps> Ej, patrzcie na to! To wygląda mega! Tutaj się zrobiło takie małe zagięcie. No, mogłoby wyjść lepiej, ale to jest mój pierwszy raz. To, co musimy zrobić teraz, to spłukać ją pod bieżącą wodą z takich glutów, które zebrały się na powierzchni. Zaraz wracam. Okej, już jestem, a nasz case na telefon wygląda właśnie tak. Powiedziałbym, że całkiem nieźle, ale oczywiście musi jeszcze wyschnąć.
2,000 years later.
Okej, nasze wszystkie przedmioty wyschły, więc teraz czas zdjąć z nich taśmy i zobaczyć, jak wyszły. Niektóre z nich trzeba jeszcze poskładać do kupy. Na pierwszy ogień idzie fioletowo-zielona butelka coli. Zdejmijmy sobie taśmę od góry. Okej, udało nam się nie zamalować nakrętki i szyjki chyba też nie. Jest całkiem w porządku. No ale ważniejsze jest to, czy etykieta została cała. W końcu etykieta jest z papieru, mogła się rozmoczyć. I przód etykiety całkiem nieźle. I tył również spoko. No dobra, i taki mamy efekt z butelką coli. Tak wyglądała przed, a tak prezentuje się po. Może być. Gdyby wyszła trochę ładniej, można by coś takiego komuś dać na przykład w prezencie albo sobie z tego wazon zrobić. Drugi niebiesko-żółty kokos. Kokos, jaki jest, każdy widzi. Spoko, przerośnięta pisanka, na kolejną Wielkanoc z pewnością się przyda.
I nawet się odbija. A i tak wyglądał przed, a tak prezentuje się po. Teraz Beyblade, który wyszedł właśnie tak. Według mnie efekt tutaj nie powala, ale zobaczmy, czy działa. Jak widzicie, kiedy się kręci, wygląda całkiem lepiej. A tak wyglądał wcześniej, tak wygląda teraz. No dobra, przyznaję, wcześniej wyglądał fajniej. Pokeball, zdejmijmy z niego taśmy. No tutaj ta farba była problematyczna. I po zdjęciu wszystkich taśm prezentuje się właśnie tak. Trochę ubrudził nam się środek, ale ciekawe, czy świeci w ciemności. Tak wyglądał przed, tak wygląda po, a tak po ze zgaszonym światłem. Ja jeszcze nie wiem, czy się świeci, ale wy możecie to ocenić. Pora na nasze oryginalne AirPodsy, to znaczy o wiele bardziej oryginalne niż wcześniej, ale może wciąż nie do końca oryginalne. I zdejmijmy taśmy. O nie, słyszycie to? Chyba trochę wody <laughs> dostało się do środka, to nic. Ale zobaczmy, jak wyglądają wizualnie. No, wizualnie wyglądają całkiem nieźle. Powiedziałbym, że nawet okej. Tak wyglądały wcześniej, a tak prezentują się teraz. Fioletowo-czarne, oczywiście okulary. Jak na razie bez szkieł, ale moment, naprawię to. Mam nadzieję, że ich nie połamię w trakcie wciskania. I powiedziałbym, że okulary wyglądają całkiem spoko. Tak wyglądały przed, tak wyglądają po, a tak wyglądają na moim nosie. Nie no, ale ten wzór serio fajnie wyszedł. Takie spoko. Pora na rzecz, z której jestem naprawdę dumny, a jest to oczywiście pad. I powiem wam, że to jest chyba jeden z lepszych przedmiotów. Tak prezentuje się z przodu, tak z tyłu, tak wyglądał wcześniej, a tak wygląda obecnie. I nawet nieźle udało nam się go złożyć, bo wygląda na to, że przyciski i gałki działają. I kolejna rzecz, która również zapowiada się mega dobrze, to Game Boy. No to odklejmy z niego taśmy. Żeby tylko farby nie zedrzeć. Najpierw te z tyłu, teraz naklejek. I tył wyszedł całkiem spoko. No ale teraz najważniejsze. I uwaga! Proszę bardzo, ej, to wygląda naprawdę spoko. Po złożeniu wygląda tak, a tak wyglądał wcześniej. Nie no, ale serio, z tego Game Boya to akurat jestem dumny, kurde. To teraz case'y na telefon. Tak wygląda pierwszy, ten szybszy, a tak wygląda założony na telefon. Tak wyglądał wcześniej, tak wygląda po. Pierwszy nie był najładniejszy, ale na szczęście zrobiliśmy drugiego, który wygląda właśnie tak. I powiem wam, że ten, no, wyszedł naprawdę spoko. Tak wyglądał wcześniej, a tak prezentuje się teraz. I został nam jeszcze jeden, który właśnie zdjąłem z murka. To jest ten, na którego nakładaliśmy folię. I jak widzicie, z daleka wygląda super, z bliska również, ale niestety jeszcze nie do końca wysechł. Spokojnie, na pewno będę miał go na telefonie na kolejnym odcinku. Na koniec obiecałem wam jeszcze jedną niespodziankę. Korzystając z tego, że mamy tyle spray i całkiem spory stół. Przemo, dawaj!
Dzień dobry.
To jest moja połowa, to jest twoja połowa, łap puszki i baw się dobrze. No co, no kustomowy robimy, jazda! Proszę, jaki artysta.
Malarz.
Malarz. Znany.
O, pff, trzymałem spray drugą stroną i właśnie prysnąłem sobie w rękę. Ty, no chyba git.
Chyba tak.
Co mi poprawiasz?
<laughs> Ale dodałbym jeszcze jedną rzecz. Subuj po milion, bo przypominam, że w tej chwili brakuje nam tylko 50 tysięcy do pełnego miliona. Kiedy nam się uda, dostanę specjalne odznaczenie, nastanie pokój na świecie, a wy zaczniecie oglądać milionowego youtubera, a nie jakiegoś tam łaka, co nawet miliona nie umie dobić. Tak więc pamiętajcie o tym, zostawić subskrypcję wraz z dzwoneczkiem na kanale, dokładnie tak jak widzicie na moim palcu. W komentarzach dajcie znać, który przedmiot spodobał wam się najbardziej. Zapraszam też na poprzednie odcinki, a jak ten wam się podobał, strzelcie łapkę w górę. To wszystko na dziś, trzymajcie się ciepło, cześć! A my tu mamy chyba trochę sprzątania.